To miała być równość, to miała być wolność, a skończyło się jak zawsze. Na starym folwarku pośród kurzu i snów zwierzęta słuchały o świecie bez batów i kłów. Major mówił o równości, o wspólnym losie, że człowiek jest wrogiem, a przyszłość w ich głosie. Gdy właściciel zasypiał pijany i zły, narodziła się myśl, co zmieniła ich dni. Rewolucja przyszła szybciej, niż ktokolwiek chciał, a człowiek uciekł. Folwark wolność miał. Wszystkie zwierzęta są równe, tak brzmiał pierwszy znak, ale niektóre są równiejsze, gdy władza ma smak. Idea piękna jak sen o poranku zgniła w cieniu władzy na tym samym folwarku. Siedem przykazań na ścianie spisane, proste słowa jasno podane. Nie zabijaj, nie pij, nie noś ubrań ludzi. Równość miała trwać, nikt wtedy nie wróżył. Świnie przejęły rolę przewodników, bo mądrzejsze tak mówili bez wstydów. Snowball marzył o przyszłości i wiatrakach, Napoleon o władzy cichej w łapach. Wszystkie zwierzęta są równe, to hasło brzmiało dumnie, lecz słowa zmieniały sens. Gdy noc zapadała tłumnie, prawda kruszyła się jak mur bez fundamentu. Gdy strach i propaganda brały ster systemu, Squealer mówił gładko, mieszał fakty z kłamstwem. Statystyki rosły, choć głód był kłamstwem. Pracujcie więcej, to dla waszego dobra. Boksera siła była wykorzystywana do końca. Napoleon zawsze ma rację, powtarzał koń, aż padł ze zmęczenia, oddany jak broń. Gdy już nie był potrzebny, sprzedano go w cień, a wiatrak dalej rósł kosztem jego dni. Przykazania zmieniały się po cichu nocą. Jedno słowo więcej, sens znikał z mocą. Nie pij alkoholu, chyba że z umiarem, nie zabijaj, o ile masz powód i plan. Świnie zaczęły chodzić jak dawni panowie, spać w łóżkach, pić, handlować, jakby nic nowego. A inne zwierzęta patrzyły w ciszy, nie wiedząc, kiedy wolność zmieniła się w kliszę. Wszystkie zwierzęta są równe, tak brzmiał stary mit, lecz władza bez kontroli zawsze zmienia rytm.
Rewolucja bez prawdy i pamięci dni zamienia ofiary w tych, co rządzą nimi. Na końcu zwierzęta patrzyły przez okno, świnia i człowiek, różnicy brak było ponoć. Jedni pili z drugimi, śmiali się głośno, a idea równości zginęła na ostro. Nie rozpoznali już, kto kim był wcześniej, człowiek czy świnia, to było bez znaczenia, bo gdy władza nie zna granic i kontroli, zawsze kończy się tak, w tej samej roli. To nie bajka o zwierzętach. To lustro. Spójrz uważnie.
Wszystkie zwierzęta są równe.